Serwus! Chciałem Cię tylko poinformować, że film, który za chwilę obejrzysz, jest częścią kursu dostępnego na stronie w w w kropka dobry korepetytor kropka p l. Zapraszam do oglądania.
Przed nami drugie zadanie, dwójnik R C tym razem. Mamy podaną rezystancję dziesięć omega, dziesięć ohmów, pojemność kondensatora dwieście mikrohenrów, wzór na napięcie na kondensatorze chwilowe, no i poszukujemy również wszystkiego, co się da tak naprawdę w tym zadaniu. Tu już ostrzałkowałem zawczasu napięcie na kondensatorze, napięcie na rezystorze oraz mm, całe napięcie, którego będziemy poszukiwać. A ponieważ U C od T mamy podane, to analogicznie do poprzedniego zadania najłatwiej nam będzie wyznaczyć U C, czyli to tutaj ostrzałkowane. I to będzie równe. Będziemy mieć U maksymalne przez pierwiastek z dwóch, czyli dziesięć przez pierwiastek, dziesięć pierwiastków z dwóch przez pierwiastek z dwóch, czyli dziesięć. Jeśli nie wiecie, skąd to się wzięło, wróćcie proszę do poprzednich filmów, gdzie e, omawiałem to przekształcenie właśnie z wartości maksymalnych na skuteczne i tak dalej. Mm, czyli mamy po prostu dziesięć, no i dalej E do potęgi J czterdziestu pięciu stopni, ponieważ takie jest przesunięcie fazowe. Dalej skorzystamy ze wzoru Eulera, czyli dziesięć w nawiasie kosinus czterdziestu pięciu stopni, czyli pierwiastek z dwóch przez dwa, dodać J sinus czterdziestu pięciu stopni, czyli pierwiastek z dwóch przez dwa. Wymnożymy to sobie, będziemy mieć pięć pierwiastków z dwóch, dodać J pięć pierwiastków z dwóch. Weźmiemy to w nawias, ponieważ wszystko jest w jednostce volt. No to teraz impedancja. Wspominaliśmy, że impedancja na kondensatorze, bądź może nie wspominaliśmy, nie pamiętam, więc teraz wspomnimy minus J jeden nad omega C. Taki jest wzór obowiązujący na impedancję na kondensatorze. E, możemy zatem szybciutko zapisać, że to będzie równe minus J jeden nad omega C. Omega to jest mm, dziesięć do trzeciej, tak? Tu mamy omegę. dziesięć do trzeciej, natomiast C jest równe dwieście razy dziesięć do minus szóstej.
Czyli będzie dziesięć do minus szóstej, dziesięć do minus piątej, dziesięć do minus czwartej, czyli tak naprawdę mamy jeden dzielone przez dwie dziesiąte, czyli minus J pięć. Możemy skorzystać również z tego, co robiliśmy w powyższym, we wcześniejszym zadaniu, czyli tu mamy omega C, czyli mm, reaktancja jest minus jeden nad omega C. No i gdybyśmy podstawili sobie to wszystko, to wyjdzie nam w sumie to samo, co tutaj, tylko reaktancja wyjdzie nam w jednostce, jaką jest omega, czyli omega. Możecie podstawić, przeliczyć. Tak naprawdę tutaj robiliśmy dokładnie to samo. Jedyne, co się zmienia, jak widzicie, to jest jednostka, ponieważ impedancja jest podana tutaj w jednostce urojonej, natomiast reaktancję podajemy w ohmach. Przepraszam, że się zaciąłem, zamyśliłem się troszeczkę już a propos tego, co powinniśmy robić dalej. A dalej, skoro mamy napięcie, mamy impedancję, możemy policzyć prąd, jaki tu będzie płynął. Może tutaj od lewej strony I będzie równe U C przez Z C. U C mamy tutaj dziesięć E J czterdzieści pięć, dziesięć E J czterdzieści pięć stopni. Natomiast Z C możemy sobie jeszcze tutaj zamienić, korzystając z umiejętności, którą zdobyliśmy w poprzednich zadaniach, pięć E minus J dziewięćdziesiąt stopni, tak? Ponieważ minus J pięć to jest mm, moduł tego to jest pięć jednostek pionowo w dół, czyli pięć i minus J dziewięćdziesiąt stopni pionowo w dół. pięć E minus J dziewięćdziesiąt stopni. No i teraz dziesięć dzielone przez pięć to jest dwa. E J czterdzieści pięć odjąć minus J dziewięćdziesiąt to będzie E J sto trzydzieści pięć stopni. Tak, ponieważ mieliśmy czterdzieści pięć na plusie, odjąć minus dziewięćdziesiąt. Odjąć, ponieważ mamy dzielenie, więc wykładniki się odejmują. No i znak ujemny, czyli mamy minus, minus, łącznie daje plus. Czy możemy tak zostawić? Myślę, że warto jeszcze to przekształcić. W kolejnych obliczeniach się przyda. Będziemy mieć dwa w nawiasie kosinus stu trzydziestu pięciu stopni Minus pierwiastek z dwóch przez dwa, dodać J sinus czterdziestu pięciu stopni, czyli dodać J pierwiastek z dwóch przez dwa. Wymnożymy sobie nawias, czyli mamy minus pierwiastek z dwóch, dodać J pierwiastek z dwóch, oczywiście jednostka amper. I w ten oto sposób wyznaczyliśmy prąd. No to skoro mamy prąd, to możemy wyznaczyć prąd chwilowy. No i znów musimy tutaj podstawić wartość maksymalną. Wartość maksymalną, tutaj mamy moduł, czyli wartość maksymalna dzielona przez dwa musi dać moduł. Czyli tak naprawdę moduł musimy pomnożyć przez pierwiastek z dwóch, czyli mamy dwa pierwiastki z dwóch. Dalej sinus w nawiasie omega t, czyli dziesięć do potęgi trzeciej t, dodać phi i, czyli przesunięcie fazowe, czyli sto trzydzieści pięć stopni. Oczywiście jednostka to ampery. Co dalej? Mamy U C, mamy prąd, możemy poszukać U R. U R najłatwiej mnożyć na rezystancję przez prąd. Rezystancja wynosi dziesięć. Prąd najłatwiej będzie z tej postaci, więc minus pierwiastek z dwóch dodać J pierwiastek z dwóch, otrzymamy minus dziesięć pierwiastek z dwóch dodać J dziesięć pierwiastek z dwóch. W takiej postaci będziemy go dodawać, więc na koniec, tak żeby wyznaczyć U, tak naprawdę możemy to zrobić od razu, więc na razie tego nie przekształcam. U będzie równe U R dodać U C, a zatem U R minus dziesięć pierwiastek z dwóch dodać J dziesięć pierwiastek z dwóch dodać i U C pięć pierwiastków z dwóch dodać J pięć pierwiastków z dwóch. Minus dziesięć pierwiastków z dwóch plus pięć pierwiastków z dwóch to jest minus pięć pierwiastków z dwóch. J dziesięć pierwiastków z dwóch dodać J pięć pierwiastków z dwóch dodać J piętnaście pierwiastków z dwóch. Oczywiście w woltach. Warto to jeszcze przekształcić, czyli policzyć moduł. Tu sobie może troszeczkę to rozpiszemy, żeby nie za bardzo to przyspieszyć. Mamy tak. pięć pierwiastków z dwóch do kwadratu. pięć razy pięć dwadzieścia pięć razy dwa pięćdziesiąt. Dodać piętnaście do kwadratu, piętnaście pierwiastków z dwóch do kwadratu, czyli dwa razy piętnaście do kwadratu, czyli mamy dwieście dwadzieścia pięć razy dwa to jest czterysta pięćdziesiąt. E do potęgi J i mamy część rzeczywista ujemna, część urojona dodatnia, czyli kąt między dziewięćdziesiąt a sto osiemdziesiąt. No i jak tutaj sobie to wyznaczymy, ten argus tangens B przez A, to wyjdzie nam sto dziewięć stopni. A tu wyliczając pierwiastek z dokładnością do dwóch miejsc po przecinku powinno nam wyjść dwadzieścia dwa przecinek trzydzieści pięć E do potęgi J sto dziewięć stopni, oczywiście jednostka volt. Skoro mamy policzone to napięcie, możemy policzyć U od T. Będziemy tu mieć U maksymalne, czyli tak naprawdę moduł pomnożony przez pierwiastek z dwóch, czyli dwadzieścia dwa przecinek trzydzieści pięć pierwiastek z dwóch razy sinus, pulsacja się nie zmienia, czyli dziesięć do trzeciej t, dodać przesunięcie fazowe, czyli sto dziewięć stopni. No i oczywiście jednostka volt. To, co nam pozostało do wyznaczenia, to jest jeszcze impedancja. Możemy sobie tu napisać Z równa się U przez I Najłatwiej będzie operować mm, tą postacią, czyli dwadzieścia dwa przecinek trzydzieści pięć E J sto dziewięć dzielone przez prąd, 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 prąd dwa E J sto trzydzieści pięć stopni. No i wyjdzie nam, zakładając drugie miejsce po przecinku, jedenaście przecinek siedemnaście E do potęgi minus J dwadzieścia sześć stopni. No i możemy sobie spróbować znów narysować wykres wskazowy. Może w ten sposób spróbuję. OK. Ajdź. Nie tak. Chciałem odkliknąć. OK. Czyli teraz tak. Na początek może U C. pięć pierwiastków z dwóch dodać J pięć pierwiastków z dwóch, czyli mamy kąt czterdzieści pięć stopni. Gdzieś tutaj będziemy mieć U C. Abstrahując od długości, ponieważ tutaj się aż tak bardzo do tego nie przykładam, bardziej mi chodzi o kąt, jaki tutaj nam wyjdzie. Mamy U C. Następnie mamy może całe U, czyli nasze U minus pięć pierwiastków z dwóch, J piętnaście pierwiastków z dwóch, czyli tyle, ile kratek w lewo, to trzy razy więcej do góry. Załóżmy, że cztery w lewo, dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście. To aż tyle w górę. Tu byśmy mieli nasze, o, przepraszam najmocniej, za bardzo pod kątem. Ok, tu mamy nasze U. No i tak naprawdę siłą rzeczy tu musimy mieć U R, ponieważ sumują U R i U C sumuje się do U, czyli to, co mieliśmy na obrazku.
Sprawdźmy sobie jeszcze ewentualnie, chociaż tu współrzędne nam się mogą do końca nie zgadzać. Minus dziesięć pierwiastek z dwóch, no tak, musielibyśmy to sprowadzić w dół i przesunąć w lewo, tak? Ale jeżeli byśmy to przesunęli, to rzeczywiście mogłoby to być, no możemy tutaj zauważyć, że to będzie ten kąt czterdzieści pięć stopni, więc tu się wszystko zgadza. Przepraszam za kółeczko. To, co jeszcze by wymagało narysowania, to jest prąd I. Prąd I jest tutaj, czyli minus pierwiastek z dwóch i J pierwiastek z dwóch, czyli załóżmy cztery kratki, dwa, cztery kratki. Tu mamy prąd I. No i teraz od osi pionowej mamy czterdzieści pięć stopni odchylenia, natomiast tutaj przesunięcie między prądem a napięciem to jest dokładnie ten kąt, czyli minus dwadzieścia sześć stopni. I tak to należy interpretować. Zrobiliśmy sobie wszystko, co trzeba było w zadaniu. Dodatkowo zrobiliśmy mały wykresik wskazowy, żeby to wszystko sobie narysować, sprawdzić, zweryfikować. No i jak widzimy, tak naprawdę to, co wychodzi, ma sens. Zatem zrobiliśmy dwójnik R L, zrobiliśmy dwójnik R C. Nie pozostaje nam nic innego jak układ R L C. Także zapraszam do kolejnego zadania.